Cześć, witajcie w kolejnym filmie i ale mi się nie chce robić tego filmu, ale coś czuję, że po prostu muszę o nim zrobić. Chodzi mi oczywiście o nowy sezon Ninjago jedenaście. No na pewno ten jasne, teraz tutaj jest sezon jedenasty. I dzisiaj powiem wam, dlaczego nie jest. Że się mnie coś wkurza, że oni, że na przykład Kamil, znaczy mistrz Mistrz Klaudiusz wrzucił film o tym, no i oni robi z tego jeden sezon. Wszy- to większość Ninjago Community, znaczy nie mówię, że tylko w Polsce, ale ogólnie, robi z tego jedenasty sezon, ale to nie jest jedenasty sezon, naprawdę. Po pierwsze, animacja to wygląda jak normalnie wzięto by z Nexo. To wzięto by z Nexo i pomieszano z reklamami Lego Bionicle z dwa tysiące piętnastego. Z tego. Po drugie, te trzydzieści odcink, niby trzydzieści odcinków, piętnaście minut. To nie jest, to, to mi się nie wydaje sezony Lego Ninjago, nawet, nawet, nie wiem, nawet Gra o Tron nie ma tyle odcinków. Znaczy wiem, że piętnaście minut, ale naprawdę to jest, naprawdę nie z tego jedenastego sezonu, to jest coś takiego jak mi, herbatki Mistrza Wu. Wu. No wiecie, czyli, no wiecie, czyli ta seria, tfu, Ninjago. Ninjago na, na kanale Lego co była. I to miało być tylko, nie wiem, chyba zrobili to tylko, to, to wiesz, taka komedia, to jest takie śmieszne, rozumiecie, że ninja robi jakieś głupoty, że ninja, że niby ninja, ninja, ninja podrywa jakiegoś innego chłopaka niż Jay i tak dalej, ninja małpkę i takie rzeczy. Coś, coś jak... Sorry, siostra wyszła. Siostra, rozumiecie, takie coś śmieszne, śmieszne, dajcie nam suba i tak dalej. Nie wiem, nie wiem, że się, naprawdę, ja, według mnie to nie będzie po prostu sezon jedenasty, to nie może być. Bo pomyślcie sobie, dlaczego najlepiej pokazano, co będzie się działo w tym sezonie? Dlaczego nie pokazało tych, nie pokazali złych, no wiecie, tych piaskowych węży i samurajów lodowych. Nie pokazano nam, nie pokazano, no, nie pokazano w ogóle niczego z, z tego z jedenastego sezonu oprócz strojów. Strojów, wiem, że powiecie, a to za końcu Zeynep, przecież są Pyro Snake i tak dalej. Nie, to nie są Pyro Snake'i, nie, w ogóle nic nie wiemy, nie wiemy, nikt nie powiedział oficjalnie, że to jest sezon jedenasty, oni to mówią serią, serią i według, i, i może robią to specjalnie, żeby coraz bardziej o tym mówili, nie wiem, bo oni po prostu chcą być jak, nie wiem, nie, nie, bo nie chcą być jak inne stacje takie People need attention! Potrzebujemy rozgłosu! Mamy sezon jedenasty! Znaczy, nie wiem, serię z Ninjago, róbcie z tego clickbaity, że to jest sezon jedenasty! Chcemy, chcemy pieniądze i oglądalności! I takie rzeczy. Naprawdę mam tego dosyć.
Dosyć tego po prostu, że oni teraz bardziej robią z tego sezon jedenasty. Naprawdę, ja chcę zobaczyć ich mordy, czy nie ryje, jak to się okaże, że to będą jakieś, nie wiem, wakacje ninja, czy inaczej tak będzie się nazywało, a sezon jedenasty będzie tak naprawdę oficjalny trailer na kanale Lego. Naprawdę. Naprawdę, bo szczególnie ta animacja jest dla mnie najdziwniejsza i to jest cały czas. Bo po co robić downgrade tego? Tej... Nie wiem, to jakby zrobić z najnowszych kreskówek z Transformers, żeby wyglądały, wyglądały jak jakieś małe dziecko. Nie, nie, jak, nie wiem, jak pierwsze sezony jakieś, nie wiem, dwudziestu dwutysięcznych, jak pierwsze próby z, z, próby z dwa tysiące dwudziestych, nie wiem, ja nie znam się na Transformerach. Po prostu to mnie wkurza, że oni robią z tego, fani Ninjago robią z tego, z tego generację trzecią Bionicle, że Fej, że Fable po prostu nie może zrobić sobie, że niby Fable zrobił te teasery wszystkie, żeby taki fajny koncept arty na tą generację trzecią i wszyscy mówią, to jest generacja, już niedługo będą, będzie, będzie nowy, nowy Bionicle. Nie będzie. Oni robią to, to, to samo robią, fani Ninjago, Ninjago z tą serią, z tym, z tym trailerem do tej nowej serii Teletoon, jak, jak fani Bionicle, Nickel do tego, tej całej, do tej całych konceptów na trzecią generację Fibera. Naprawdę. Ja nie chcę, żeby, ja nie chcę, znaczy wiem, że, że nie, że nie wiem, jakby to się okazało kłamstwo, to nie zabije, to nie zabije. Nie, pan, pan domu Ninjago tak samo jak, nie wiem, to mógłby zabić pan by nikt nie, czy to są spekulacje, ale wiecie. Ale tak. Naprawdę, obejrzcie filmy, że naprawdę, obejrzcie, po prostu pomyślcie. Jak mi nie wierzycie, pomyślcie, czy to jest, ma jakiś sens. Albo czekajcie, jak jakieś informacje, nie róbcie z tego. Mistrz Klaudiusz nie powiedział, że spekuluje. Jakby spekulował, powiedział, że robi spekulacje, to byłoby okej, ale nie. On mówił sezon jedenasty. Nie, nic, nic nie było, że spekulacje, że może to nie jest sezon jedenasty. Nie, nie, po prostu to jest sezon jedenasty i już, koniec, kropka. Jestem mistrzem Klaudiuszem, że mam mnóstwo fanów, gówno możesz mi zrobić. Nie wiem, czy nic na Klaudiusza, ale to mnie po prostu wkurzyło, okej? Okay? Nie proszę was, nie róbcie tego. Dobra, to na tyle. Tyle, narka.
Yo, yo, Paraka. Yo, yo, Paraka. The gang on the loose, nothing you can do. The beast on the move, bully coming through. Trigger, Tracer, Drifter coming through. Add the snake that makes Paraka crew. Yo, yo, Paraka. The gang on the loose, nothing you can do. You can try, but why? You know you're gonna lose. Yo, yo, Paraka. Paraka on the street, it's time. Tick tock, the gang is on the loose, and in school.
Nara.